Satan made the choice to terminate their alliance with Satan and give allegiance to Jesus Christ.
Wielu nawróconych satanistów zdecydowało się zerwać więzi z szatanem i poświęcić swoje życie Jezusowi, ale często przebiegało to opornie.
Their decision, however, while ultimately liberating, was wrought with difficulties.
Uh, I mean, I, I had a lot of trouble going to church.
Miałam okropne kłopoty z chodzeniem do kościoła.
I used to go into some churches and just throw up.
Zaraz po wejściu zaczynałam krzyczeć i płakać.
I would go into other churches and start yelling and shouting, and I didn't know why.
Nie wiem dlaczego.
I was, I really desperately wanted this new life, and I couldn't understand why I would react.
Rozpaczliwie chciałam zacząć nowe życie. Nie rozumiałam swoich reakcji.
I'd throw over communion trays, and people thought I was crazy.
Przewróciłam kiedyś kielich z opłatkami komunijnymi. Nie wiem dlaczego.
And I just ran out.
Ludzie byli wściekli, a ja uciekłam.
I don't
When you're into the cult, you're really pretty happy because Satan leaves you alone, you know, because you're pretty much destroying yourself.
Bardzo trudno jest porzucić sektę, ponieważ zwykle żyje się w takim środowisku.
But when you, uh, when, when you get out of it, that's when he really tries to bring you down.
Kiedy odszedłem, miałem przeciwko sobie dawnych przyjaciół, nawet rodzinę.
He'll, he'll uh, use your family against you, use a lot of things against you.
Trying to be a Christian wasn't enough. I was still in bondage.
Niełatwo było mi zostać chrześcijanką.
Satan controlled my mind quite often.
Musiałam ciągle walczyć z chęcią powrotu do swoich dawnych przyjaciół z sekty.
I used to fight not to get to psychic fairs. Uh, particular dates I would fight not to get to a coven somewhere.
To była bardzo trudna próba.
Once you get saved and out of this kind of stuff, you gotta um, renounce everything that you did in your past.
Najważniejsze, że Jezus mi przebaczył, że mogłem pozostawić za sobą cały bagaż przeszłości.
And uh, in, in the name of Jesus, you gotta renounce everything that you did.
Nie musiałem dźwigać tego brzemienia.
Otherwise, it, you're still gonna be haunted by a lot of that stuff.
When Jesus died, he didn't just die to save you, he died to break every bondage that Satan ever put you into.
Kiedy Jezus umarł, to nie tylko odkupił nasze grzechy, ale także zerwał z nas kajdany niewoli szatańskiej.
Now that was just like the best news I'd ever heard.
To była najwspanialsza nowina, jaką w życiu usłyszałam.
It's not God versus Satan.
Nie wszyscy rozumieją, że jedyną ucieczką i ratunkiem jest Jezus, że dzięki Niemu zyskujemy wyzwolenie.
God's always won. It's, a lot of people get that confused. Uh, Jesus could bring you out of the cult. He's the way to go. Um, I, I would say anything you're doing with your cult, get away from it.
Natomiast żądze prowadzą nas w niewolę. Jeśli tego nie pojmiesz, przegrałeś.
It's not, Satan is lost, and if you're with him, then you're gonna be one of the losers.
God is not intimidated by any of his creatures, much less a rebellious
Bóg nie boi się żadnej z istot, a już zwłaszcza tej zbuntowanej.
God is infinite.
Bóg jest nieskończony, a szatan ograniczony.
Satan is finite. God is all-powerful and all-present.
Bóg jest wszechobecny, wszechogarniający, a szatan nie.
He's present everywhere. Satan isn't. God is greater than Satan, and his power can be tapped into by merely trusting his Son.
Bóg jest potężniejszy niż szatan, a wystarczy, że uwierzymy w Jego Syna.
If you trust in Jesus, you then have uh, the authority over the principalities of darkness.
Jeśli wierzysz w Jezusa, to masz władzę nad siłami ciemności. Nawet jeżeli jesteś chrześcijaninem od pięciu minut, możesz oprzeć się diabłu.
If you've only been a Christian for five minutes, you can resist the devil. And how do you do that? Prayer.
A jak?
You can say, Lord, please take this presence away from me.
Poprzez modlitwę. Modlisz się.
What father is going to turn his back on his child when a bully's present?
Panie, zabierz ode mnie te istoty, a Bóg, dobry Ojciec, nie odwróci się od twoich dzieci.
All of a sudden, I was clean, and I could relate to, to God as my Heavenly Father.
Uwolniłam się od szatana. Bóg jest moim Ojcem w niebie, a to dla mnie bardzo ważne, ponieważ nigdy nie miałam ojca.
Now that, that was very precious to me because I'd never had a father. And all of a sudden it wasn't God up there somewhere.
It was God very, very real to me.
Bóg jest dla mnie bardzo rzeczywisty.
A person's worldview determines his actions.
Osoby, które pytałam, mówiły, że najważniejszą nauką szatana, jak twierdził LaVey, jest wiara w egoizm.
One of the major teachings of Satanism, as spelt out in LaVey's Satanic Bible, is self-indulgence. Contrast this with the teachings of Christ, who asked mankind to accept him as Savior, follow his example, and love and care for others unselfishly.
Jezus przeciwnie. Nauczał, aby ludzie naśladowali Jego przykład. Wyrzekali się egoizmu i żyli w miłości i bezinteresownym poświęceniu innym.
There is no neutrality.
Tu nie ma miejsca na postawę neutralną.
We either have to choose to apply biblical concepts to our lives, or by silence and non-commitment we make a stand against them.
Albo opowiemy się za wzorcami ewangelicznymi i będziemy żyli według nich, albo zwrócimy się przeciwko nim, choćby tylko poprzez milczenie i zaniechanie. Najgorętsze miejsca w piekle są zarezerwowane dla tych, którzy w czasach kryzysu moralnego pozostają neutralni. Dante, Boska Komedia. Oprzyj się diabłu, a opuści cię. Zbliż się do Boga, a On zbliży się do ciebie. Obleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. List do Efezjan.
Istnienie me pełne łez rozjaśnił Jego blask. Istnienie me przeszyte bólem zauważył ktoś. Samotność wszedł niczym wiatr, uleczył serce chore. Samotność wszedł, zmienił świat, już nie jestem sam. To Jezus Chrystus dzisiaj dotknął moich ran. To Jego wielka miłość, nie przed karą strach. To Jezus Chrystus dzisiaj dotknął moich ran. To Jego wielka miłość, nie przed karą strach, przed karą strach. Wszystko nowym jest, wkoło kolorowy świat. Wszystko zmienia się, w nowe serce czułe tak. Wolności piękny ptak, wzbił się ponad Ziemski lęk, wolności Boży raj obiecał mi Pan. To Jezus Chrystus dzisiaj dotknął moich ran. To Jego wielka miłość, nie przed karą strach. To Jezus Chrystus dzisiaj dotknął moich ran. To Jego wielka miłość, nie przed karą strach, przed karą strach. Istnienie me pełne łez rozjaśnił Jego blask. Istnienie me przeszyte bólem zauważył ktoś. W samotność wszedł niczym wiatr, uleczył serce chore. W samotność wszedł, zmienił świat, już nie jestem sam. To Jezus Chrystus dzisiaj dotknął moich ran. To Jego wielka miłość, nie przed karą strach. To Jezus Chrystus dzisiaj dotknął moich ran. To Jego wielka miłość, nie przed karą strach, przed karą strach.